Następne wideo. Tak, po kolei. Więc są drzwi, które są totalnie zniszczone. Powyrywane to. To powyrywane. Tych drzwi brakuje. Tutaj jest brak drzwi. Ten stary segment będzie można usunąć, to nie jest problem. Tutaj zaczęto niebieski kolor malować, ale nie skończyli. Okno zamknąłem, żeby nie wiatr nie zrobił problemów. Więc tutaj najbardziej problematyczny będzie właśnie ten kominek, który jest po prostu totalnie zapchany. Będzie do czyszczenia. Nie wiem, czy to się uda. Może się uda. Jest telewizor. Jest kanapa stara jakaś. Stół jest mój i fotel jest mój. Reszta jest przywieziona skądś. Tak wyglądają te meble poniszczone, że sam śmietnik. Nie wiem, co tu jest w środku, nie mam pojęcia, jakieś rzeczy, które tutaj są. Nie mam pojęcia, jakieś puste rzeczy, puste torby. Puste torby. Żeby nie było, sprawdźmy, co tutaj jest. To jakieś pusto wszystko. Puste, puste. Puste to jest. Tutaj jeszcze sprawdźmy. Jakaś klawiatura, jakieś klawiatura. Tu też jakieś rzeczy, które nie są. Nic nie ma.